I właśnie żegnamy w tym momencie Gdynię. W tym momencie holownik nas już holuje, by wyciągnąć nas z doku i płyniemy w pełne Morze Bałtyckie. Jak widzicie, obserwatorzy muszą być pełni, nawet Chińczycy się znaleźli. <laughs> Cały holownik jakieś siedem i pół metra w górę. Potrafi uciągnąć prawie dwieście, czterystometrowy statek, którym zaczynamy płynąć. <laughs> Tak więc Stocznia Gdynia żegna, Polska żegna, Europa wita. Idzie strasznie powoli, ale niestety taka procedura. Z tym trzeba się po prostu liczyć. Tak więc to jest nasza druga niespodzianka, którą już szykowaliśmy, kryjąc z Edytą. Pozdrowienia dla niej i dla tych, co nie wierzyli. Teraz macie wszystko na czarnej liście, podłożone jak na dłoni. Już widać Nautę z daleka, port północny i tak samo remontówkę. Wszystko macie jak na dłoni podane. Dla tych, co zastanawiali się, jak stocznia wygląda od środka. Teraz macie stocznię od przodu, od strony morza.
A tu już macie kamerę z boku, gdzie macie pokazane kontenerowiec, myślę, że jakieś sto siedemdziesiąt do dwustu metrowy. I tak zobaczcie, jak Gdynia się opuszcza. Mieliśmy wypłynąć o ósmej trzydzieści, ale niestety, że dużo kontenerowców płynęło tak jak ten z tyłu. Musieliśmy czekać na wolny port. Aż w końcu przyszedł i wypływamy. Tak więc macie wszystko podane. Myślę, że ten filmik około pięcio-sześciominutowy, który nagram, udowodni wam, jak łatwo dostać się na statek, kończąc szkołę technik budownictwa okrętowego. A nawet zwykłe pokończenie szkół umożliwi wam dostanie się do Stoczni Gdynia S A. Krisu, Nauty, jak wam chcecie, to nazywajcie. Ja nazywam po staremu Stocznia Gdynia S A i tak zostanie. Tak wygląda masowiec około czterysta do pięciuset metrowy długości. Stoi w porcie i wymienia, jak widzicie, hangary lub kubły z różnymi śmieciami, czy tam rzeczami, płynący pewno po całym świecie. Myślę, że te trzy filmiki wam pokażą, jak fajnie się płynie statkiem. Dla tych, co jeszcze nie płynęli lub nawet nie będą mieli okazji płynąć. Jak nasze piękne Morze Bałtyckie się sprawuje. Nawet ten statek jest z Norwegii, jak widać po fladze. Arctic Fujer nazwany.
A tam dalej chyba też kontenerowiec, tak, jak najbardziej. Widząc nie przez telefon, a ze statku widoku. No jest o połowę krótszy niż ten czarny, który teraz wam pokażę, M S C. I macie holownik z bliska, który płynie i będzie obkręcał statek na właściwą stronę, którą będziemy płynąć. Tyle wam do pokazania miałem. Całe wypłynięcie z doka Gdynia numer jeden. Myślę, że jak, jak mi starczy baterii, bo nie ma ładowarki, to nagram jeszcze w pełnym morzu. A tu macie bramę, którą wyjmowali na początku od doku, żeby mógł statek wypłynąć. I macie całą stocznię Gdynia jeszcze z boku. Gdy starczy mi baterii, tak jak mówiłem, że nie ma ładowarki, to spróbuję jeszcze wam nagrać tak bardziej z bliska. Dla tych, co nie widzieli. Ja to widziałem na co dzień, także mi to nie robi już różnicy. Czuję się tak, jakbym w mieście pracował. Sklepy, wszystko tu jest. Wszystko można dostać, a ludzi ponad tysiące pracuje. Kiedyś, gdy był przetarg, taka ciekawostka, chciał to kupić Żydek, no ale nasza polska pierdolona komuna nie pozwoliła mu kupić, no i tak musieli spółki porobić. Taka ciekawostka, którą dowiedziałem się w szkole od nauczyciela. Tak teraz i wam przekazuję. Także... A i bym zapomniał o najważniejszym pozdrowienia dla Asi, Sylwii, Dawida. No i oczywiście niezapomnianej mi osoby, czyli mojego szwagra, który pływa na co dzień na statku. Pewno będzie oglądał ten filmik. To na pewno będzie się cieszył, że w końcu nagrałem coś, co mu będzie wspominać, gdy będzie miał dojście do neta, tak jak ja.
Cześć wam wszystkim. I miłego spędzania dalszych dni w pracy i w szkole wam życzę. Cześć.